Cześć i witamy w kolejnym odcinku, który de facto powinien być i mógłby być pierwszym odcinkiem, czyli dlaczego warto się nagrywać i dlaczego warto się nagrywać, w, kiedy biegniemy w pasie. Jeżeli dotychczas biegałeś spięty, czyli pierwszy kontakt z podłoża miała twoja pięta, guma, a raczej pas będzie jakby bardzo mocno to uniemożliwiał. No oczywiście u wielu osób, które mają słabe i małe, słabą mobilność w stawach skokowych, to nadal może być pięta w blisko środka w, w ciężkości, za to u większości osób będzie to lądowanie w, na śródstopiu bardzo blisko właśnie w, w bioder. I w tym momencie trzeba się nagrać, żeby zobaczyć, czy czasami nie lądujesz na palcach, czy nie lądujesz z piętą, która jest trzy cztery centymetry nad ziemią. I to ci potrafi, w nagranie ci na pewno nie okłamie, więc nagraj się w zwolnionym tempie, zobacz, czy pięta jest milimetr nad ziemią, czy może trzy centymetry nad ziemią. I w tym momencie zacznij szukać odpowiedzi, jeżeli się okaże, że ta pięta jest bardzo w, wysoko, bo jeżeli jest wysoko nad ziemią, Achilles będzie przykurczony i na pewno będzie zbyt mocno obrywał. I oczywiście zachęcam cię też do tego, żebyś nagrał, żebyś nagrała w momencie, kiedy zdejmujesz pas. Jak go używać będzie w następnym odcinku, ale jeżeli go zdejmiesz, przebiegniesz się już a w, bez pomocy gumy, każda osoba będzie czuła lekkość i szybkość poderwania i wtedy właśnie nagraj się, żebyś zobaczył, żebyś zobaczyła, jak pięknie biegasz, bo dopiero wtedy twoja podświadomość będzie w stanie przyjąć nowy ruch jako swój i to będzie dokładnie to, czego nam jest potrzeba przed wyjściem na każdy kolejny trening. Jeżeli zobaczysz, że ty potrafisz pięknie i efektywnie biegać i to będzie też skorelowane z twoimi odczuciami, bo każda osoba, która zdejmuje pas, od razu mówi, jak się biegło. No lekko, te nogi same szły do góry, więc jeżeli to połączymy z, z odbiorem, z obrazem, to będzie dokładnie to, czego potrzebujemy, żeby zrobić jak najszybszy progres do przodu.
No i oczywiście tylko dodam, że nie warto się nagrywać, tylko trzeba, jeżeli masz pomysł na siebie, że od dzisiaj zaczynasz biegać, to nagraj się, obserwuj, jeżeli nie wiesz, jak wyciągnąć z tego wnioski, to wyślij komuś, kto to oceni i powie ci, słuchaj, przestań biegać, bo sobie zrobisz krzywdę, zacznij od chodzenia, zacznij od drilli biegowych i dopiero przejdź do biegania, czyli naucz się po prostu biegać, więc to tak samo jak ja robię, ucząc ludzi biegać, jak ich nagrywam i pokazuję im film, oni dopiero pierwszy raz w życiu, nawet jeżeli są osoby koło czterdziestki, pierwszy raz widzą w ogóle, jak chodzą. I mówią, kurczę, to ja tak śmiesznie chodzę? <laughs> No tak, tak śmiesznie chodzisz. Nigdy na to nie zwróciłem uwagi. No ale jak miałeś zwrócić uwagę? Nigdy siebie nie widziałeś. Więc tak, Nie warto się nagrywać, tylko trzeba się nagrywać. Tutaj też, jeżeli mowa o zawodowych sportowcach, e, którzy do mnie przychodzą, biegaczy tak naprawdę z piętnastoletnim stażem, nawet oni często nie mają ani jednego nagrania swojego biegu. E, więc skąd mają wiedzieć, że robią coś źle? E, ich odczucia, odczucia są takie, że jest dobrze, jestem w środku, no bo to jest jego środek wypracowany przez wiele lat, ale tak naprawdę biega z kontuzją już od e, tych dziesięciu czy tam piętnastu nawet lat.
I nie tłumacz się, że nie masz kogoś koło siebie, że nie ma cię kto nagrać. Po prostu połóż telefon bokiem. Nakieruj się na siebie, żebyś widział, nastaw na jakiejkolwiek, oprzyj to o drzewo, oprzyj to o jakąś ławkę, zaczep kogoś w, w parku, najlepiej starszą osobę, którą wiesz, że dogonisz, jakby ci miała buchnąć ten telefon.
No ale i tak źle biegasz, więc nie dogonisz. <laughs> Wiesz, kontuzję.
I w tym momencie kładziesz telefon, włączasz nagrywanie, odbiegasz czterdzieści pięćdziesiąt metrów, żeby w, um, uchwycić już ten bieg, który a, wiemy, że nie będzie od razu e, przełożeniem, kiedy jest zdecydowanie nam łatwiej utrzymać w pierwszych metrach.
Można zobaczyć.
Mhm. Przebiegnij raz, drugi, trzeci, w tym momencie zobacz, jak to wygląda i
Znaczy, tak, wiesz co Maciej, ja tylko nawet, jeżeli każdy sobie wyobraża, że ten bieg ma być nagrany przez dziesięć kilometrów.
tak.
Ja często proszę osoby, żeby wysłały mi nawet cztery cykle uderzenia nogą o ziemię. Czyli to są cztery kroki i już to naprawdę daje nam dużo, bo to nie jest tak, że zrobisz cztery dobrze, cztery razy źle, a później wszystko będzie dobrze lub źle.
I wtedy można wszystko wyczytać.
Nie. Wystarczy, że postawisz telefon, cztery cykle przebiegnięcia w jakimkolwiek tempie i już wszystko nam mówią. Także to nie musi być bieg, cały maraton nagrany i później wyciąganie z tego wniosków, tylko naprawdę urywek i to już wystarcza.
Nagrywaj się. Bez nagrywania nie ma najmniejszej szansy.
Bez nagrywania nie ma biegania.
Nie ma biegania. Jeżeli masz trenera, jeżeli masz trenera biegania, to wymuś na nim to, żeby on się też za to zabrał. Wyślij mu swoją, swój bieg. Jeżeli twój trener się tym nie zajmuje, znajdź trenera techniki biegania. Jest ich już w Polsce w kilkunastu, kilkunastu. Ja wyszkoliłem, znajdziesz w zasadzie w większości dużych miast w, w Polsce. Oni ci pomogą. Niekoniecznie w, zrobi to w trener biegania, za to trenera techniki biegania już jest zdecydowanie łatwiej spotkać, niż było to miejsce, miało to miejsce w kilka lat temu. Dzięki i zapraszam do kolejnego odcinka.